Pregate.
Qui tollis peccata mundi, miserere nobis, miserere nobis.
Tobie i czuwam na plaży.
Jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie,
Tam na tym.
Jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie
I czuwam na każdy czas.
Jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie na każdy czas.
I czuwam Jestem przy Tobie, pamiętam.
Jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Już świat ukołysany.
Ukołysanym miastom, Panienko, daj szczęśliwą dobrą noc. A komu noc, czuwaniem jest niełatwym, na czas bezsenny siłę daj i temu, też na Watykanie. Panienko, daj szczęśliwą dobrą Noc i jemu też Panienna Watykanie, Panienko daj szczęśliwą, dobrą noc. I daj mi sen o włosach umajowych, czy jest mój tron, papieża złożył rój, a ojciec nasz różańcem ci wyznaje. Maryjo, już na zawsze jestem twój, a ojciec nasz różańcem ci wyznaje. Maryjo, już na zawsze jestem twój.
Maryjo, słodka Matko nasza w niebie, prowadź nasze kroki po drodze żywota, jak najbardziej stromej i pełnej wyboi, a u kresu drogi bądź nam w niebie odprawą i błogosławiony owoc naszego łona, ukaż nam Jezusa. Amen. Nocy spokojnej, nowy słoneczny, niech nam
Ale żeś się nachapał, proszę bardzo.
No nie, gość też tak daje, ewangelizuje i mówi rozdał, bo jeszcze dał ulotki, do jakiejś sobie chorej.
Co to jest?
O, to mi się podoba.
To weź, Tak.
Mogę sobie wziąć? Tego Znaczy wiesz co, bo Wiesia mi mówiła, że to jest ten, ja czytałem ostatnio tam książkę i ten Bóg prawdziwy, czy jakoś tam, chodzi o to, że w domu, żeby był dla bezpieczeństwa.
Dla mnie dali,
Ten obraz, bo Wiesia go ma też.
¿Nos vamos?
Krzyż w Medjugorje. Jak widzicie, na niebie pojawił się widoczny znak. Wszyscy ludzie stoją i obserwują, co się dzieje, modlą się. Ten znak był widoczny koło kościoła w Medjugorje, koło pensjonatów. Zarówno ci, którzy modlili się na mszy, widzieli ten krzyż i filmowali go, jak i mieszkańcy pensjonatów. Ale nie tylko w Medjugorje był on widoczny. Także są ujęcia z Chorwacji, gdzie pojawił się nad Adriatykiem.
To coś naprawdę niezwykłego. Jak widać, ludzie z przejęciem, gospodynie tutaj wyszły z pensjonatu, jak i pielgrzymi obserwują z koła autobusów coś niezwykłego. Jak widzicie, reakcje ludzi są jednoznaczne. Wszyscy widzą krzyż. Ciężko przypuszczać, żeby to było sztucznie jakoś zrobione przez samoloty. Niektórzy tak mówią, ale to wszystko jest kwestia oceny, co każdy na ten temat myśli. Było to naprawdę niezwykłe zdarzenie, które zaobserwowały kamery. Kolejne zbliżenie na krzyż, widać wyraźnie zarysowane rysy krzyża. To naprawdę niezwykłe. To zjawisko trwało wiele minut i powstało na ten temat wiele świadectw też ludzie opowiadali, co działo się wówczas w Medjugorje. To wszystko było w 2012 roku. Naprawdę niezwykłe zjawisko. Wiele ludzi powychodziło z pensjonatów i modliło się na podwórku. Każdy może to sam ocenić, czy to jest coś prawdziwego, czy jest to sztucznie zrobione. W Medjugorje takie cuda działy się od początku objawień. Tam, gdzie przychodzi Królowa Pokoju, działy się niezwykłe rzeczy, na przykład ze słońcem, jak mówiła widząca Maria Pawlowicz, iż słońce robiło się ogromne.
Witajcie, pisze Podbrdo.
Lajkujcie, subskrybujcie i udostępniajcie te filmy. Do usłyszenia.
Jest teraz około godziny 19. A zobaczcie, ile ludzi.
Taką istotną kwestią, którą można tutaj poruszyć, oczywiście tak po cichu, bo inni się modlą. Słuchajcie, jest sprawa Polskiego Domu dla Polaków w Medjugorje. To jest to sprawa, która byłaby bardzo potrzebna w Medjugorje, ponieważ Polacy mieliby gdzie się spotkać. Nie wiem, ktoś, kto chciałby, nie wiem, dłużej pobyć na przykład. Oczywiście w miarę możliwości. Też byłoby pewnie jakaś tam możliwość. Myślę, że może akurat są na stronie takie osoby, które mają taką możliwość albo chciałyby na